Pierwszym omawianym zazwyczaj działem fizyki jest kinematyka. Kinematyka zajmuje się opisem ruchu ciał bez uwzględnienia ich masy i bez rozpatrywania przyczyn, które ten ruch spowodowały, czyli na przykład sił, jakie działają na, na nasz dany obiekt. Poruszające się ciało traktujemy również jako punkt materialny, czyli punkt geometryczny, w którym skupiona jest cała masa ciała. Nie uwzględniamy rozmiarów tego ciała czy rozkładów tej masy. I na dzisiejszym wykładzie zajmiemy się trzema rodzajami ruchów. Ruchem i prostoliniowym jednostajnym, ruchem prostoliniowym jednostajnie zmiennym i ruchem jednostajnym po okręgu. Czyli na przykład jak mamy tą poruszającą się piłkę, to z punktu widzenia, jak ją trzymamy w ręku, to jest duża bryła. Natomiast jeśli ją widzimy w oddali na boisku, to można ją traktować jako malutki punkcik, w którym skupiona jest cała masa tej y, piłki i nie uwzględniać jej rozmiarów. A co to jest w ogóle ruch? No, ruch punktu materialnego stwierdzamy poprzez zmianę jego odległości względem innych ciał, względem tych ciał, które właśnie tworzą ten nasz układ odniesienia. No i my będziemy rozpatrywali ruch naszych ciał w układzie albo kartezjańskim, albo w tym układzie sferycznym. W takim praktycznym znaczeniu, jak już mówiłem, układem odniesienia może być drzewo, kamień, pociąg, ziemia, czy nawet galaktyka. Położenie punktu określamy właśnie poprzez podanie współrzędnych punktu określonego w przestrzeni w zależności od czasu. Tak? To położenie może się zmieniać, ale oczywiście nie musi. Dla opisania położenia punktu właśnie używamy te układy współrzędnych, o których wspominaliśmy wcześniej. Zacznijmy od najprostszego ruchu, czyli ruchu odbywającego się wzdłuż jednej linii, czyli zwanego ruchem prostoliniowym. Czyli po prostu ciało porusza się po torze, który jest linią prostą. I rozważmy ruch po prostej, którego położenie określamy symbolem S. I ten ruch możemy opisać jakąś zależnością funkcyjną, że to S zmienia się w jakiś sposób od czasu. Na przykład S równa się pięć razy t. Czyli w pierwszej sekundzie ruchu ciało będzie w odległości pięciu metrów od początku układów współrzędnych, w drugiej to będzie dziesięć metrów, w trzeciej piętnaście i tak dalej. To położenie się zmienia i w tym przypadku ciało poruszałoby się wzdłuż osi, zgodnie z kierunkiem osi S. Załóżmy, że mamy ciało, które na początku było w odległości S równe trzy metry i następnie przemieściło się do punktu o współrzędnej minus pięć metrów.
Przez przemieszczenie tego punktu, czyli zmianę położenia punktu materialnego, rozumiemy różnicę położenia początkowego, e, przepraszam, końcowego i początkowego, czyli S dwa minus S jeden. W naszym przypadku wartość ta delta S to będzie minus pięć minus trzy, czyli minus osiem metrów. Czyli wektor przemieszczenia ma wartość równą osiem, a minus oznacza, że zwrot jest przeciwny do kierunku przyjętej osi x, w naszym przypadku oznaczone, oznaczonej przez S. Czyli to jest istotne, że w przypadku, kiedy to przemieszczenie jest ujemne, to ruch jest przeciwny do osi x. Gdy przemieszczenie jest dodatnie, jak było w tym pierwszym przykładzie, to ruch jest zgodny z osią x. Ta wartość delta to jest duża grecka litera. Delta określa zmianę wielkości. Będziemy właśnie tym symbolem delta oznaczali, jeśli mówimy o przyrostach, zmianach pewnych wielkości. Pojęcie prędkości oczywiście z ruchem jest ściśle związane i rozróżniamy dwa, dwie, dwa typy prędkości, prędkość średnią i prędkość chwilową. Jeśli ciało w chwili t jeden znajduje się w położeniu A o współrzędnej S jeden, a w chwili t dwa w, w, w punkcie o współrzędnej S dwa w punkcie B, to prędkość średnia zdefiniowana jest jako przemieszczenie do czasu, w jakim ono się odbyło, czyli delta S do delty T. Czyli prędkość średnia jest ilorazem przebytej drogi i czasu trwania ruchu. Z powyższego wzoru oczywiście wynika jednostka prędkości metry do sekundy, metr na sekundę. Oprócz oczywiście tej jednostki dopuszcza się kilometry, milimetry na sekundę, jak często również można stosuje się praktycznie kilometry na godzinę. Znamy to z korzystania z ruchu, z samochodu. Natomiast prędkość chwilowa jest definiowana podobnym wzorem, tylko wówczas wartość delta t jest bardzo mała, czyli mierzymy przyrost drogi w bardzo krótkim odstępie czasu. I wówczas mamy prędkość w danej chwili, bo ta prędkość może się zmieniać. Ciało może poruszać się coraz szybciej lub coraz wolniej. Czyli w ruchu jednostajnym prostoliniowym możemy łatwo wyznaczyć prędkość, znając stosunek drogi do czasu, drogę mnożąc prędkość przez czas lub czas dzieląc drogę przez prędkość. To są wszystko trzy związki wynikające z tego podstawowego wzoru. Taki prosty przykład. Samochód na autostradzie porusza się ruchem jednostajnym, prostoliniowym z prędkością tysiąc sto kilometrów na godzinę. Po jakim czasie t przebędzie on drogę S równą pięćdziesiąt kilometrów?
No, w tym przypadku szukamy czasu, czyli skorzystamy z tego ostatniego równania i czas to będzie droga przez prędkość. Droga pięćdziesiąt kilometrów, prędkość sto kilometrów na godzinę, mamy jednostki takie same, skracają się, pięćdziesiąt przez sto to jest zero przecinek pięć, zostają godziny. Czyli odpowiedź, samochód przebędzie drogę pięćdziesiąt kilometrów w czasie pół godziny. Drugi przykład, troszkę bardziej skomplikowany. Z miejscowości A, oddalonej w linii prostej o dziewięćdziesiąt kilometrów od miejscowości B, wyjeżdża pociąg pospieszny jadący w kierunku B z prędkością pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Po dziesięciu minutach z miejscowości B wyjeżdża pociąg osobowy jadący w kierunku A z prędkością trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę. Oblicz, po jakim czasie i w jakiej odległości od miejscowości A nastąpiło spotkanie pociągów. No, musimy przyjąć oznaczenia i yy, <clears throat> dane, jakie mamy w tym zadaniu, no, przeliczyć je na układ S I, żeby nie było potem tu jakichś problemów. Odległość A i B mamy podane jako dziewięćdziesiąt kilometrów, więc zamienimy to na metry, będzie dziewięćdziesiąt tysięcy metrów. Prędkość pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, zamieńmy metry na sekundę, czyli pięćdziesiąt kilometrów to jest pięćdziesiąt cztery razy tysiąc, godzina to jest trzy tysiące sześćset sekund, czyli to otrzymujemy wartość piętnaście metrów na sekundę. W podobny sposób wyznaczamy V dwa, to będzie dziesięć metrów na sekundę, no i ten czas, po którym pociąg wyjechał, dziesięć minut, minuta sześćdziesiąt sekund, czyli sześćset sekund. Mamy już wszystkie jednostki sprowadzone do jednostek podstawowych w układzie S I i teraz policzymy sobie, że pierwszy pociąg wyruszył ze stacji A i w czasie zanim wyruszył jeden, przebył drogę S zero, równą prędkość razy czas z tamtego wzoru, który znamy. Kiedy z kolei drugi pociąg rusza ze stacji B, odległość tych pociągów już nie wynosi taka, jaka jest odległość między oba stacjami, ale jest o tą wartość S zero mniejszą. Czyli już ten drugi pociąg ma do przebycia krótszą drogę. Pociągi jadą na wprost siebie z różnymi prędkościami, czyli w sumie zbliżają się z prędkością będącą sumą tych dwóch prędkości, a do pokonania mają drogę właśnie tą S jeden, jaka była w momencie ruszenia drugiego pociągu. Czyli ten czas wspólnej jazdy pociągu to będzie ta droga podzielona przez tą prędkość będącą sumą tych prędkości. Jak wstawimy wartość tej drogi określoną tym wzorem i sumę prędkości, to otrzymamy, że ten czas wynosi trzy tysiące dwieście czterdzieści sekund, czyli pięćdziesiąt cztery minuty. Czyli łączny czas jazdy pociągu A ze stacji to będzie te dziesięć minut plus pięćdziesiąt cztery minuty, czyli sześćdziesiąt cztery minuty, co w sekundach daje trzy tysiące osiemset czterdzieści sekund. A przebyta droga, czyli odległość miejsca spotkania pociągów od stacji A, to będzie prędkość y, pociągu pierwszego razy ten całkowity czas jego ruchu, czyli piętnaście metrów na sekundę, bo taka jest prędkość pociągu pierwszego, razy ten czas trwania do spotkania, czyli pięćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych kilometra, to będzie miejsce spotkania się pociągów. Czyli pociągi spotkają się po pięćdziesięciu czterech minutach w odległości pięćdziesięciu siedmiu i sześciu dziesiątych metra od miejscowości A. Oczywiście nie zawsze ruch jest jednostajny. Bardzo często spotykamy się z ruchem zmiennym, czyli ta prędkość będzie nam zmieniała się w czasie. Niech w chwili t jeden prędkość ciała wynosi v jeden, a w jakiejś chwili t dwa zmienia się na wartość v dwa. I wówczas, jeśli ta prędkość się zmienia, mówimy o tym, że mamy do czynienia z ruchem przyspieszonym. I ta wielkość zwana przyspieszeniem to jest iloraz prędkości, zmiany prędkości do zmiany czasu. Czyli przyspieszenie, można powiedzieć, jest to stosunek zmiany prędkości do czasu, w jakim ta zmiana nastąpiła. W ruchu jednostajnie zmiennym przyspieszenie jest stałe w czasie, czyli jeśli ta wartość nie będzie zależała, ten stosunek od czasu, to wówczas mówimy, że mamy do czynienia z ruchem jednostajnie zmiennym. I jeśli jest ruch jednostajnie przyspieszony, to prędkość jest liniowo zależna od czasu, czyli równa jest wartości początkowej prędkości dla t równego zero i właśnie tej wielkości wynikającej z przyspieszenia, czyli określonej z tego wzoru, tak? Bo zmiana prędkości to jest przyspieszenie razy czas, czyli a razy t. Droga natomiast w tym ruchu jednostajnie przyspieszonym jest opisana drogą, przez drogę początkową, przez V zero t, czyli tą drogę, jaką przebyło ciało poruszające się ze stałą prędkością, tą początkową, i drogę wynikającą z istniejącego przyspieszenia naszego ciała. Czyli widzimy, że w przypadku prędkości ona rośnie liniowo z czasem, zaczyna się od wartości V zero i nachylenie tej prostej zależy od przyspieszenia. Jeśli przyspieszenie jest większe, ta prosta będzie bardziej stromo. Przyspieszenie mniejsze będzie bardziej płasko. Brak przyspieszenia, czyli a będzie równe zero, to to będzie pozioma prosta, prędkość w czasie będzie stała, będzie ruch jednostajny, prostoliniowy. Natomiast droga zmienia się funkcją kwadratową. Jest opisana parabolą i coraz większe przyrosty są drogi ze wzrostem czasu, a zaczyna się dla t równego zero wartością S zero, czyli tą drogą początkową.
I oczywiście nie zawsze ruch jest przyspieszony. Może być sytuacja odwrotna, że ta prędkość będzie malała, czyli że prędkość w chwili początkowej będzie większa niż w chwili końcowej. Wówczas to przyspieszenie, czyli ta różnica przyrostu prędkości do czasu będzie ujemna, bo skoro V jeden jest większy od V dwa, to tutaj otrzymamy wartość ujemną. A oczywiście w tym przypadku wzory na prędkość i na drogę się nie zmieniają, są takie same, tylko żeby podkreślić, że mamy ruch opóźniony, możemy tutaj wstawić moduł wartości a, bo praktycznie a jest ujemne, to wtedy tu się pojawia po prostu we wzorze minus. I tak samo przy drodze, przy przyspieszeniu podstawia się tutaj znak minus. Ale można stosować ten wzór, tylko pamiętać, że wartość tutaj a i, i w obu przypadkach jest e, wartością ujemną. Tak więc widzimy, że w tym przypadku prędkość będzie nam liniowo malała z czasem do wartości czasu, w którym nasza prędkość będzie zero, czyli układ się zatrzyma. Czyli praktycznie dalsza część wykresu nie ma sensu, bo już tutaj w tym momencie ciało nasze stanie. I podobnie z drogą, ta droga będzie nam coraz wolniej zwalniała. Będzie to parabola, ale skierowana tym razem ramionami do dołu, bo tutaj jest wartość minus. I w związku z tym otrzymamy maksimum tej paraboli właśnie dla tego czasu, w którym się układ zatrzyma. I znowuż ta część paraboli nazywana linią przerywaną nie ma sensu, bo on, ona matematycznie ma sens, ale fizycznie nie, bo ciało się w tym momencie zatrzymało i w tym punkcie skończył się nasz ruch. Czyli praktycznie tylko ta ciągła część krzywej ma sens w tym przypadku fizycznym. Zróbmy sobie z kolei przykład właśnie na ten ruch opóźniony. Samochód jadący z prędkością pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę w pewnej chwili zaczyna hamować, czyli porusza się ruchem jednostajnie opóźnionym. Po upływie czasu t jeden równe pięć sekund od chwili rozpoczęcia hamowania, prędkość samochodu zmalała do osiemnastu kilometrów na godzinę. Mamy obliczyć opóźnienie samochodu, drogę hamowania i po jakim czasie nasz samochód się zatrzyma. Czyli znowuż pierwsza czynność to przeliczyć wszystkie dane na jednostki S I, czyli prędkość tą początkową wynosi piętnaście metrów na sekundę, przeliczamy jak poprzednio i tak samo końcowa prędkość to będzie pięć, ta prędkość po pięciu sekundach to będzie pięć metrów na sekundę. Czyli możemy policzyć opóźnienie jako zmianę prędkości do czasu, czyli pięć minus piętnaście przez pięć, czyli minus dwa metry na sekundę. Takie jest opóźnienie naszego ruchu. Obliczmy w takim razie czas ham- hamowania. Gdy samochód się zatrzyma, to prędkość musi być równa zero. Prędkość opisana jest takim wyrażeniem. Skoro prędkość musi być równa zero, no to stąd łatwo jest wyznaczyć czas, bo czas to będzie minus V zero przez A. A ujemne V zero minus piętnaście, czyli czas wychodzi siedem i pół sekundy. Samochód zatrzyma się po siedem i pół sekundy. W związku z tym, jaka będzie droga hamowania? No liczymy ze wzoru na drogę. Tutaj przyjęliśmy S zero równe zero, czyli potraktowaliśmy, że w chwili początkowej samochód był w środku układu współrzędnych, w początku układu współrzędnych. I wówczas S to będzie V zero plus T, razy T plus A T kwadrat przez dwa. No i wstawiamy wartości pod V zero, pod czas, przyspieszenie ujemne. Tutaj mamy ten wliczony czas do kwadratu. Liczymy jeden człon, drugi człon, odejmujemy i otrzymujemy, że droga wynosi około pięćdziesiąt sześć metrów. Czyli opóźnienie w naszym ruchu to są dwa metry na sekundę, czas hamowania siedem i pół sekundy, a droga hamowania wychodzi pięćdziesiąt sześć, ponad pięćdziesiąt sześć metrów. Oczywiście to były przykłady dotyczące ruchu dwuwymiarowego, ale jednowymiarowego, natomiast y, praktycznie możemy również opisywać układ w dwóch lub trzech wymiarach, tylko musimy zastosować odpowiedni układ odniesienia. Czyli na przykład w układzie kartezjańskim trzywymiarowym mamy oś x, y, z i w chwili początkowej y, punkt nasz ciało jest w punkcie A, opisane wektorem położenia R. Czyli po wyborze układu współrzędnych, no bo gdzieś musimy ten początek układu umieścić, określamy współrzędne naszego punktu poprzez podanie współrzędnych X A, Y A i Z A tego punktu początkowego. Czyli albo w zapisie współrzędne wektora, albo w tym zapisie przy pomocy wersorów jednostkowych poszczególnych osi. Ruch to będzie zmiana położenia, czyli skoro zmienia się wektor R w czasie, to zmieniają się jego współrzędne x-owe, y-owe i z-owe. Czyli jeśli teraz wyeliminujemy z tych trzech równań czas, to otrzymamy krzywą, czyli jak zależy x, y, z od czasu. Czyli otrzymamy tor, trajektorię ruchu tej cząstki, czyli linię, po której porusza się to, ta, ta, ta nasza cząstka. Natomiast przemieszczenie to jest wektor, który łączy położenie, położenie końcowe z położeniem początkowym, bo przemieszczenie to jest różnica między wektorem R B a wektorem R A. Czyli do R B musimy dodać minus R A, czyli wektor w tą stronę skierowany, i wtedy otrzymamy wektor, który właśnie będzie łączył te dwa wektory. Czyli to będzie przemieszczenie naszego ciała. Czyli w naszym przypadku, jeśli załóżmy wektor R A ma współrzędne dwa, trzy, dwa i pół, a wektor R B jeden, cztery, dwa, to przemieszczenie będzie odpowiednio, żeśmy mówili, od Jedynki odejmujemy dwójkę, od czwórki trójkę, od dwójki dwa i pół, czyli minus jeden, jeden, minus zero i pół to będą współrzędne wektora opisującego przemieszczenie cząstki z punktu A do punktu B. No i na końcu jeszcze powiedzmy, jak wygląda ten ruch po okręgu. Dla prostoty na razie rozpatrzmy tylko ruch jednostajny. Do bardziej złożonych ruchów po okręgu przejdziemy sobie na jednym z kolejnych wykładów. Jest to oczywiście przypadek ruchu krzywoliniowego, bo już ciało nie porusza się po linii prostej. Do tej pory rozpatrywaliśmy ruchy tylko i wyłącznie wzdłuż jednej prostej. I obieramy sobie układ współrzędnych tak, żeby początek tego układu znajdował się w środku okręgu, po którym porusza się nasz punkt. No i w tym przypadku oczywiście wygodniej jest do położenia tego punktu stosować współrzędne biegunowe, bo R się nie zmienia, a tylko będzie zmieniał się ten kąt, jaki tworzy wektor R z osią X. Ten punkt się będzie po prostu przesuwał po tym okręgu i będzie sobie krążył z jakąś tam prędkością. No i w tym momencie drogę możemy ją liczyć jako S, czyli drogę liniową, ale wygodniej jest tą drogę przedstawić w formie kąta i jak się zmienia kąt. Czyli położenie punktu A jednoznacznie określamy poprzez podanie tego kąta i ten kąt właśnie nosi nazwę drogi kątowej. No i z reguły podajemy go nie w stopniach, tylko w radianach. E, tak jest przyjęte, bo to jest wtedy łatwiej matematycznie policzyć. Natomiast droga S to będzie długość tego łuku, a długość łuku to jest wartość kąta razy promień, czyli θ razy R daje nam długość kąta. Gdy kąt będzie trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli dwa pi radianów, to długość droga to będzie kąt dwa pi razy R, a dwa pi r to jest właśnie długość obwodu koła o promieniu R. Czyli stąd właśnie jest ta konieczność stosowania kątów w radianie. Natomiast prędkość, z jaką się porusza ten nasz punkt, będziemy określali też jako stosunek przemieszczenia do czasu, przemieszczenia kątowego, czyli drogi kątowej do czasu, i tą prędkość nazywamy prędkością kątową. I w ruchu jednostajnym ona jest, jest stała, natomiast prędkość liniowa zmienia swój kierunek. W tym momencie jest ona zawsze styczna do toru i w tym momencie skierowana w ten sposób. W tym punkcie maksymalnym będzie skierowana w tym kierunku, w punkcie tym w tym kierunku. Czyli zawsze jest styczna, ale wartość jej jest stała, a zmienia się kąt. I wartość tej prędkości to jest iloczyn prędkości kątowej razy promień, po którym porusza się to nasze ciało. Możemy określić okres ruchu, czyli czas potrzebny do wykonania pełnego okrążenia, czyli zmiany kąta o wartość dwa pi. Taki czas to będzie równy z tego wzoru. Za kąt wstawiamy dwa pi, za delta t okres t, czyli t to będzie dwa pi dzielone przez omegę i okres wyrażamy w sekundach. Często przy ruchu obrotowym zamiast okresu podaje się częstotliwość tego ruchu, czyli odwrotność okresu. Ona jest wyrażona w odwrotnościach sekundy i tą jednostkę nazywamy hercem. Czyli mamy kolejną jednostkę wprowadzoną dla wielkości zwanej częstotliwością. Jeszcze do tej wielkości wrócimy, gdy będziemy mówić o drganiach naszego ciała. Czyli podsumowując, powiedzieliśmy sobie dzisiaj o podstawowych definicjach i wielkościach związanych z ruchem ciała, czyli te najważniejsze rzeczy podstawowe dotyczące kinematyki, czyli ruchu ciała. Zaniedbaliśmy rozmiary ciała, stosując model punktu materialnego, co pozwoliło ograniczyć ruch do takich najprostszych przypadków. Opisaliśmy ruch prostoliniowy i ruch jednostajny po okręgu. Oczywiście do opisu ruchu konieczne było zastosowanie odpowiedniego układu odniesienia i potrafimy określić rodzaj ruchu i wyznaczyć te najważniejsze parametry charakteryzujące ten ruch, czyli prędkość oraz przyspieszenie ciała w tym ruchu. I oczywiście pominęliśmy tutaj przyczyny, które ten ruch wywołują, gdyż mówimy o opisie tylko i wyłącznie kinematycznym. Na następnym wykładzie przejdziemy już do rozpatrzenia uwzględnienia tych przyczyn, czyli przejdziemy do dynamiki punktu materialnego. Dziękuję bardzo za uwagę.